Witajcie o piątej pięćdziesiąt w piątek. Nie wiem, dlaczego akurat teraz włączyłam kamerę i patrzę tak na godzinę. Mówię, to jest w sumie ciekawy zbieg okoliczności. Piąta pięćdziesiąt w piątek. Cieszę się, że jest w piątek, a jednocześnie wiem, że weekend będziemy mieć troszeczkę bardziej intensywny, dlatego że w związku z tym, że były moje imieniny, organizujemy taki mały rodzinny obiad. Dawno u nas nie było żadnej imprezki, więc po prostu jutro będziemy jechać na zakupy, żeby się przygotować do tego. Ja też muszę się zastanowić nad tym, co będziemy robić do jedzenia, tak żeby to dało się w miarę ogarnąć, bo wiecie, jakby inaczej się gotuje dla czterech osób, a inaczej się gotuje dla osób już w tym momencie dziesięciu. E, także no, jest, jest to troszkę, troszkę inny poziom, powiedziałabym, ale wszystko jest do ogarnięcia, tylko po prostu muszę się zastanowić, jak będzie najwygodniej. Tym bardziej, że my tej kuchni nie mamy jakiejś takiej dużej. E, lodówka też nie jest nie wiadomo jak duża, żebym sobie mogła e, pewne rzeczy zrobić na zapas i do tej lodówki wsadzić, e, bo tak by pewnie było, no ale będzie intensywnie, bo jutro zakupy, jutro też pewnie pewne rzeczy będę przygotowywać e, i muszę tylko pamiętać o nagrywaniu, bo inaczej znowu będzie e, lipa i e, dusza blada, że się tak wyrażę. Nie wiem, czy wy pamiętacie tę szklankę. Ja ją wam pokazywałam, o, no, już dobre kilka miesięcy temu. No i niestety ja ją bardzo szybko załatwiłam, ponieważ zapomniałam się i wsadziłam ją do zmywarki. I ona ma tutaj taki, o, widzicie to kółeczko, to jest taki zawór, wtyczka. W ogóle ten stolik, słuchajcie, tych rzeczy się nie da domyć. To wszystko jest jeszcze po poprzednich ym, lokatorach, tak żeby nie było. Wracając do tematu, ja y, zapomniałam się, wsadziłam ją do zmywarki i ten właśnie to kółeczko, które tam jest od spodu, wyleciało. Klej puścił, no i tam się dostała woda do tych kwiatków, już było pozamiatane. No i wyobraźcie sobie, włączę ekspres, żeby y, już się grzał, ale wyobraźcie sobie, że y, Błażej pamiętał o tej szklance i y, mi ją po prostu odkupił. Dostałam to jako część mojego prezentu imieninowego, no i tam dostałam jeszcze jakieś rzeczy do tego swojego hobby, czyli wiecie, do, do skrapu. Taki dostałam śmieszny zestaw właśnie cały do journalowania. <laughs> Teraz na TikToku w ogóle zauważyłam, że e, zrobiła się moda na kolaże. To się nazywa, oni to nazywają jako kolaże. I to mnie tak bardzo cieszy, bo mam wrażenie, że do tej pory, jak był, faza była na Bullet Journal, to ja byłam jedną z tych pierwszych osób, które się tym em, zainteresowały na polskim YouTubie. I ja to troszeczkę tak popchnęłam dalej. No i teraz widzę, że y, dziewczyny też lubią robić takie rzeczy, które ja lubię robić i to są dorosłe dziewczyny, często matki, I mimo wszystko, wiecie, bo y, zawsze było mi gadane, jaka to jestem dziecinna i jak nie mam co robić i dlatego takie rzeczy robię. No, prawda jest taka, że mam teraz rodzinę i dalej takie rzeczy robię. E, oczywiście nie w takim zakresie jak kiedyś, no bo faktycznie nie mam aż tyle czasu, no ale to, to jest normalne i naturalne, ale po prostu dalej lubię to robić. Więc nie ma nic wspólnego um, to, czy się lubi robić takie rzeczy, jak dziewczyny lubią szydełkować, cokolwiek. E, nie ma nic wspólnego wasz status, tylko po prostu no, ja od dziecka lubiłam i po prostu mi to zostało i podejrzewam, że zostanie mi e, aż do śmierci. Witajcie pierwszą sobotę. Pierwszą sobotę. <laughs> Witajcie w sobotę po pierwszych zakupach. Coś nam się stało z oponą, chcieliśmy jechać do wulkanizatora, ale niestety dzisiaj mają zamknięte, więc wylądowaliśmy w Aldim, a teraz jeszcze jedziemy do Dansa po mięsko na jutrzejszy obiad. Tak więc dosyć dobrze jesteśmy zorganizowani.
To są trzy gapie.
Dzisiaj za bardzo nic nowego nie ma. Już ceny są takie o. Te kurtki w miarę spoko, po dziesięć euro są, no ale same duże rozmiary. Miałam pamiętać o nagrywaniu i tak. Oczywiście robota mnie pochłonęła i Tak nagrywam. Prawda jest taka, że jest już prawie osiemnasta. My tutaj sobie ogarnialiśmy różne rzeczy, ja to mięso zamarynowałam, Błażej prasował, ja trochę sprzątałam. No i teraz jeszcze Błażej wyszedł z dzieciakami na dwór, pewnie ich słychać w tle, bo jest, zrobiła się bardzo ładna pogoda. No nasz syn w ogóle, odkąd wróciliśmy, praktycznie biegał cały czas po dworze, a gwiazda się uśpiła na trzy godziny, więc mieliśmy luksusowo, żeby się poogarniać tutaj, bo on jest już taki dosyć niezależny i samodzielny i wiemy, że możemy go zaufać. Zresztą widzieliśmy go jak nie z jednej strony domu, gdzie ja byłam, to z drugiej Błażej go widział, więc się tylko komunikowaliśmy, <laughs> czy on tam gdzieś jest. No a teraz ona wstała, zjadła i po prostu też Błażej ją na trochę zabrał na dwór, żeby też dziewczyna sobie pobiegała. Tutaj sobie bańki puszczają. No a ja będę robiła teraz jeszcze na szybko sałatencję na jutro. Sałatkę robię z... tu jest żółty ser tarty na spodzie, tylko nie widać, kukurydza, szynka, będę wkrajała też ogórki konserwowe. Mam też czerwoną paprykę, którą drobno skroję. No i będzie do tego jeszcze makaron orzo, który mi się w tym momencie gotuje tutaj.
Wierzcie, momentami to fajnie, bo siedziałam, miałam cię i tutaj zmieniłam też, no, jak tutaj napisałaś, że dostawała, no to jest bardzo czy dużo dziewczynom głowy. Paznokcie są na dość wysokim poziomie. No to, ale no niestety wzory były skomplikowane, a też więc otwarte. Były jeszcze czysto czy uniwersalne, te z płaską. O, ty, z takim, ale to jest taka czwór, czwórka, nie trójca, że wzoru nie da rady zdobyć, czyli inna, dostałam kwiatystą odpowiedź, więc kodeks kolejcowi pytałam, czy do koloru czemu bardzo chciałam mieć migdał i parasolkę. Stwierdziłyśmy, że na pozostałych paznokciach damy brokatowy kciuka, bo poprzednia stylistka nie zrobiła go zgodnie z się to szeleczkę i ogólnie wyszło bardzo. A koleżanko, czy te skórki będą ładnie wyglądać? I mojej skórki zupełnie inaczej było, ale to kwestia nawilży też odradziła. Nie, żeby mi się nie chciało tak, a no tak, po pięciu dniach, no dobrze, to, to, to Maciek jest yy, zdobienie tam w środku żadnym zapowietrzeń, a poprzedniej stylistki zawsze je miałam i paznokcie podoba. Co do budowy, one muszą po prostu się
Poukładałam im wszystkie książki, a, a tymczasem wpadła nasza córka. I trzeba będzie na szczęście nie wszystko układać od nowa. Ale jeszcze rozniosła po domu, żeby nie było. Ja już tu część... O, proszę, jeszcze trzymam w ręce.
Weszła, weszła.
Dobra.
Po lewej stronie.
Aha. Tutaj.
No,
To krzesło musi pójść.
trzeba będzie
Będę tu siedział z gościem.
tak
Gość. Ale musiał gość usiąść tu obok
Cokolwiek nadaje ten ogórek. Wyczucie czasu i okoliczności. Nasza córka. Bo i wczoraj, i dzisiaj.
wkładać do noży widelce. Nie, to zostaw, podokładaj.
z mamą ogórka.
Przepraszam.
Bo to jest mizeria.
Mizeria.
Seria.
Obserwował zza drzewa czerwoną kurkę.
Robisz mi zdjęcie.
<laughs> Nie, nie robię ci zdjęcia.
Siódmego dnia przed wyjściem powiedział do swojej żony.
Co czytasz?
Czerwoną kurkę.
Twoją ulubioną bajkę, tak? Tutaj mamy młodszą czytelniczkę z nową książką. Tak, idzie oszaleć. Macie rację, idzie oszaleć. Ja mam jeszcze mokre włosy i jeszcze jestem nieubrana. Założę sobie tą koszulę z Sheina i y, muszę kolczyki jakieś ogarnąć, ale generalnie jestem gotowa. Po prostu muszę wysuszyć włosy, założyć koszulę i mamy czasówkę ideolo, więc nie jest, nie jest źle. Dzisiaj nam się udało w miarę. No i będę musiała jeszcze ubrać córkę i ją uczesać, bo jest bardzo nie, nieuczesana, ale specjalnie jej nie czesałam, jako że ona lubi się rozkopać, a teraz też miała całkiem długą drzemkę, tak więc ma idealne wyczucie czasu. Normalnie mam wrażenie, że się przekrzykuje trochę z tym pilotem, no ale co zrobicie, takie warunki. Miała niesamowite wyczucie czasu i wczoraj, i dzisiaj, jeśli chodzi o drzemkę, bo mogliśmy wszystko porobić e, i po prostu wszystko nam się udało, także jestem zadowolona. Myślę, że Błażej też poszedł się właśnie kąpać, tak więc jesteśmy ogarnięci. Cześć, przystojniaku, co tam u ciebie?
Bardzo dobrze, już jesteśmy gotowi.
No ty w szczególności, ja jeszcze troszkę nie do końca, ale normalnie ostatnie te detale zostały.
Chciałeś mi zbudować hulajnogę.
Mogę ci zbudować hulajnogę.
I ja chciałem tu włożyć.
No i ciach, pięknie. Brawo. Przepraszam, małe, małe zakłócenie.
Mała przerwa techniczna. Tak, czekamy. Za godzinę przyjadą goście. Także moi rodzice, brat z bratową i ze swoimi dziećmi, więc będziemy świętowali potrójne imieniny.
Potrójne? W sensie, że naszej córki też?
Potrójne? Też.
Aha, okej.
No w sumie
<laughs> W sumie no nie miała okazji, bo tak trochę, że tak powiem, nie było nas <laughs> przy okazji jej imienin. O czymś chciałeś opowiedzieć, bo mówiłeś mi, że...
miałem chyba w czwartek albo w piątek, jak była ładna pogoda, wyszedłem tam przed, przed główne <laughs> do tego głównego budynku, tam są ławeczki, słońce świeciło, to córka się wpycha w kadr, parcie na szkło od samego.
<laughs> Na szczęście, <laughs> no, no wiesz, po takiej mamusi to się nie da inaczej, nie?
Tak, ale proszę, proszę tu. I była, była sytuacja, że przechodziła grupa albo Hiszpanów, albo Włochów. I nagle słyszę po angielsku, że chciałaby się zapytać, co to jest za książka. Ja to słyszałem, ale tak przeleciało mi to koło ucha i nagle właśnie podbiega do mnie i się pyta, co to za książka, którą czytam. A co to za książka, którą ja czytam? Pauza.
E, <laughs> musisz sprawdzić, tak. To jest coś o twórczości Agaty Christie, ale nie pamiętam dokładnie tytułu.
Książka jest Carly Valentine, Morderstwo nie jest takie proste. Książka opowiada o tym, jak Agatha Christie rozwija się jako pisarka i uwzględnia coraz więcej elementów kryminalistycznych w swoich opowieściach. I po prostu
Czy mam trochę jelenia?
tak, tu jest jeleń na koszuli, tak jest.
Możemy za chwilkę porozmawiać o tym jeleniu?
Bardzo ciekawe, po prostu y, główne gałęzie kryminalistyki są uwzględnione w kontekście tego, o czym ona pisała i jak rozwijała się jako pisarka i znawczyni tematu. Bardzo interesująca książka, także na pewno jak już skończę czytać, to wrzucę na swojego Instagrama też podsumowanie. Miałem dużą przerwę w czytaniu, także bardzo się cieszę, że mogę wrócić z powrotem do czytania, że jakoś odnajduję odrobinę czasu na to, żeby można było poczytać. Także generalnie chodziło o okładkę, ponieważ okładka jest bardzo przykuwająca oko, ma takie dość charakterystyczne połączenie złota i czerni.
Ja ją tutaj postaram się wkleić, będzie obok ciebie widoczna.
Super, także, także cieszy mnie to niezmiernie, że wróciłem do czytania. Miejmy nadzieję, że zostanie tak już na dłużej.
Ja bym chciała jeszcze wrócić, ale coś ostatnio melodii nie mam na czytanie, także zaczęłam czytać Jo Nesbø, ale mówili mi, że te pierwsze książki są takie mniej wciągające i trudniejsze i na razie się nie wciągnęła.
Mhm.
Że może poszukam czegoś innego.
Może i tak, może i trzeba coś, coś przyjemniejszego.